Siemanko, z tej strony Robson. Zrobię wam szybki vlog, podsumowanie meczu z Lipskiem. Przeczytam składy: Neuer, Guerreiro, Dier, De Ligt, Kimmich, Pavlović, Goretzka, Musiala, Müller, Sane, Kane w rezerwie. Laimer, Tel, Choupo, Kim, Laimer, Aznou, Ulrich, Zaragoza, Sfaranek, Lipsk. Blaswich, Henrichs, Simakan, Orban, Raum, Simons, Schlager, Haidara, Olmo, Openda, Sesko. Czekajcie, żebyście mnie dobrze widzieli. Tak, o tu. I Lipsk. Blaswich, Henrichs, Simakan, Orban, Raum, Simons, Schlager, Haidara, Olmo, Openda, Sesko. Poulsen, Kampl, Elmas, Baumgartl, Lukeba oraz Biczabiu, Lenz, Seiwald, Singele. Z powodu kontuzji nie zagrali w Lipsku Klostermann, Bayernie. Aseko, Niki, Boy, Buchmann, Coman, Davies, Gnabry, Marusic, Mazraoui, Sarr, Upamecano. Od razu wystawię oceny. Dla Neuera dam za bardzo świetne bronienie dam mu 9, Guerreiro dam 8, Dyerowi dam 7, De Ligtowi dam 7, Kimmichowi 7, Pawlowiczowi 8, Goretzce 7, Musiali 7, Müllerowi 7, Kane'owi za strzelenie w dwóch bramek dam 10, Sane dam 5. Rezerwowym Laimerowi 6, Telowi 6, Kim Min-jae i Choupo-Motingowi nie dam oceny, bo mało grali. Ostatecznie mecz na Allianz Arena w 23. kolejce Bundesligi po wypełnieniu brzegi na Allianz Arena 75 tysięcy widzów skończył się wynikiem 2-1 na korzyść Bayernu Monachium. Dwa gole Harry Kane. Dla Lipska Sesko, żółte kartki otrzymali Pavlović, De Ligt, Musiala. W Lipsku Orban, Schlager, Simakan. I tak, Laimer wszedł w 65 za Müllera, Tel za Sane też w 65. W 81 wszedł Kim Min-jae za Pawlowicza, w 84 Choupo-Moting za Musiale. Bardzo dobry mecz, Bayern się w końcu obudził, pierwsza połowa. Bayern miał świetne dwie sytuacje, ale nie wykorzystał ich do przerwy 0-0. Ostatecznie mecz rozstrzygnął się na korzyść Bayernu, wygrana 2-1. W tabeli dalej tracimy 8 punktów do Leverkusen. Także na tą chwilę Bayern odzyskał trochę jakby zaufanie kibiców, ale to jeszcze nie jest to. Zobaczymy w następnych meczach, jak to będzie wyglądało. W piątek Bayern podejmuje Freiburg, później mecz z Lazio na wyjeździe, u siebie, przepraszam. Kane bohaterem, Bayern przerwa serię porażek. To już wiemy. Bayern poszukuje nowego trenera, kto nim zostanie, dowiecie się po sezonie. Oby doświadczenie Eberla zaowocowało, bo w końcu ktoś w Bayernie musi zacząć myśleć.
Ogólnie co uważacie o powrocie do pomysłu Tuchela, jakim było osiągnięcie do nas Araujo? Gdybym był Alonso, nie wybrałbym Bayernu i nie chodzi o aspekt sportowy, a o podejście kibiców czy zarządu. Tu co mały kryzys czy większy, to zmiana trenera w Liverpoolu. Klopp mimo różnych sezonów miał spokój, nikt go nie zwolnił, pracował już tyle lat. To się teraz będą prześcigać w pomysłach. Bayern gotów rozbić bank na Xabiego Alonso. BVB jest katastrofalny. Bayern powoli to zaczyna się zacinać. Powoli wygrali, bo mieli mega farta przy golach. Pierwszy to jakiś cud, że wpadł, a drugi to sobie bramkę sam rzucił. Wiadomo, że ogólnie byli lepsi w meczu, ale widać, że już nie sypią wszystkich pewnie, bo piłka do zera. Teraz wam przeczytam wszystkie wyniki, jakie padły w tej kolejce Bundesligi. Dużo goli padło. A więc lider z Leverkusen podejmował w piątek Mainz, wygrana 2-1 Bayer Leverkusen w sobotę. Też dużo bramek padło. Union Heidenheim 2-2. Gladbach rozgromił się Bochum 5-2. Stuttgart Köln 1-1. Brema Darmstadt 2-1. Po 1, przepraszam, Bayern wygrał 2-1. Niedzielne mecze. Niedzielne mecze to wygrana, przepraszam, remis Eintrachtu z Wolfsburgiem 2-2, Borussia się przegrała z Hoffenheim 3-2, Augsburg przegrał, Augsburg wygrał siebie 2-1. Zapowiedź następnej kolejki to wrzucę w czwartek. W piątek są mecze. W piątek rozpoczyna 24. kolejkę mecz Freiburga z Bayernem. Sobota Union Dortmund, Mainz Gladbach, Bochum Lipsk, Darmstadt, Augsburg, Heidenheim, Frankfurt, Wolfsburg, Stuttgart, niedziela. Niedziela to są mecze Köln z Leverkusen z liderem, Hoffenheim, Brema. Dlaczego Bayern gra w piątek? Ponieważ we wtorek gra 5 marca rewanż u siebie z Lacją. Ten mecz Bayernu z Freiburgiem w piątek o 20:30. Prawdopodobnie zapowiedzi rzucę w czwartek, żeby już być dzień wcześniej z zapowiedziami. Albo w piątek rano wrzucę, albo w czwartek, albo w piątek. W któryś ten dzień wrzucę. Nie martwcie się o to. Wrzucę wam zapowiedzi i zobaczymy, czy w piątek Bayern już na dobre wyszedł z kryzysu, czy jeszcze będzie jakieś ale zobaczymy. Ludzie, oglądam te BVB z Hoffenheim i ja mam pomysł, że Bayern chciał tego Nico Schlotterbecka. To dziękuję mu, że wybrał BVB, gość jest taki słaby. Może ta wygrana z Lipskiem będzie początkiem serii zwycięstw Bayernu w Bundeslidze. Oby. Zobaczymy.
Pawlowicz, Laimer w środku to na pewno lepsza opcja od Kimi Goretzka, przynajmniej powiew świeżości. Władze Liverpoolu szukają menadżera, który poprowadzi zespół w nowym sezonie. Na ich radarze znaleźli się Julian Nagelsmann oraz Ruben Amorim, przekazał sam Wallace z Telegraph. W normalnych okolicznościach z normalnym trenerem Kane miałby już 35 bramek w lidze. Sane ostatnio nic nie ciągnie, ino więcej przeszkadza. Wczoraj też mega irytujący. On ma problemy mentalne, coś mu siedzi na bani ewidentnie. Ma sam na sam zamiast strzelić kiwa się do linii bramkowej. Kimmicha bym zostawił na boku obrony. Laimer musi grać w środku. Jest mobilny, naciska na rywali. Wczoraj dał dobrą zmianę. Być może już Davies wróci na Freiburg. To nie czytamy tego. Wykończenia Kane'a palce lizać. Szkoda tylko, że mamy niedorozwiniętych pomocników, którzy tak rzadko dogrywają mu piłkę. Jeden chce przedryblować całą obronę i wbije z piłką do bramki, drugi kompletnie nie potrafi podać do partnera, a kolejny sam nie wie, co chce z piłką zrobić i leci jak mu wyjdzie. Mecz jak w pierwszej części sezonu. Wtedy Kane i Sane ciągnęli słaby zespół, a wczoraj sam Kane. Można powiedzieć, że nic się nie zmieniło i raczej nic się nie zmieni do końca sezonu. W meczu z Freiburgiem na prawej obronie kolejny mecz zacznie Kimmich. Prawdopodobnie z Lazio będzie tak samo. Po powrocie po kontuzji Laimera jest bardziej przewidywany jako pomocnik niż gracz na bok obrony. To jest tak. Guerreiro wczoraj zagrał fajny mecz. Dużo lepiej wyglądało jak Davies ostatnimi czasy. Kimmich też przyzwoicie na swojej stronie obrony. Nie ma co się podniecać, ale może to być jakieś światełko w tunelu, chociaż małe. Trzeba to podtrzymać w kolejnych spotkaniach z Freiburgiem oraz Lazio. Mimo zwycięstwa nasza gra się nie zmieniła. Wygraliśmy tylko dzięki indywidualności klasy piłkarzy. Słabo widzę końcówkę sezonu. Trzeba pamiętać, że jeśli wróciłby Hansi Flick, to wróciłby też mentor wielu zawodników, którzy teraz wydają się bez formy. Goretzka, Gnabry, Davies, Kimmich i pewnie wielu więcej. To jest duży argument za Flicka. To jest to. Jedynym wygranym sobotniego spotkania jest 100 milionów. Smutne, ale prawdziwe. Teraz do końca sezonu ważne są już tylko zwycięstwa, bo stylu jak nie było, tak nie ma i za Tuchela już do końca sezonu raczej nie będzie. Uff, Liga Mistrzów w przyszłym sezonie chyba uratowana. Zadanie wykonane, lecimy dalej. Jak cud, szkoda, że pewnie i nic nie wygra w tym sezonie. Sane ściągnięty, bo lekko utykał, było widać w powtórkach w pierwszym znowu. Pierwszej znowu jakaś pyskówka z Müllerem była. Panowie ewidentnie mają do siebie problem. Z Lazio gra nie będzie aż tak otwarta. Niby 1-0 jest do odrobienia, ale wiemy, jak Bayern wali głową w mur z drużynami, które się bronią praktycznie cały mecz wszystkimi zawodnikami.
Tak, tu powiem parę słów. W meczu z Lazio Bayern się musi otworzyć. 1-0 jest do odrobienia, ale jeżeli stracimy gola na Allianz Arena, to trzeba będzie wtedy strzelić 3 gole. 3 gole trzeba będzie strzelić. Zobaczymy, jak to będzie. Nagelsmann wyobraża sobie powrót do Bayernu. Pawlowicz o Tuchelu jest mi smutno. Lewy wyklucza pracę w Bayernie. Tuchel jestem szczęśliwy z powodu zawodników. Blaswich, bramkarz Red Bull Salzburg, Red Bull Lipsk powiedział, nie zrobiliśmy wystarczająco dużo. Gnabry i Davies trenują zespołem. Co tu jeszcze piszę na Bavarian Poland, to wam może tam z dwa newsy poczytam i będę kończył. Harry Kane został wybrany przez was MVP spotkania z Lipskiem. Swoje 21 urodziny obchodzi dziś Jamal Musiala. Wszystkiego najlepszego, Jamal. Dużo zdrowia. To już czytaliśmy. To nie potrzebujemy. Alphonso Davies i Gnabry wrócili do treningu zespołem. To już też wiemy. To dużo czytania. Pozmeczowy Bayern wreszcie oderwał się od dna. Przerwał swą passę po 3 porażkach. Jakim teraz jest zwycięstwo z Lipskiem. Zobaczymy w piątek z Freiburgiem. Co pokażą. Czy zagrają jak się należy, czy znowu będzie kompromitacja. Zobaczymy. Ten mecz jest w piątek już o 20:30. Oczywiście będę wracał z pracy i odpalę sobie na telefonie linka i sobie obejrzę ten mecz. Oraz vloga też zrobię z podsumowania tego meczu. A na dziś to by było tyle. Będę kończył. Trzymajcie się. Mia samia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.